Dzień dobry wszystkim. Dzisiaj byliśmy w bardzo pięknym miejscu na Słowacji. Według mnie e, po Wysokich Tatrach na Słowacji oraz po Murańskiej Płaninie, chociaż Murańska Płanina tak mniej więcej jest tak bardzo ładna jak to miejsce, byliśmy na słowackim raju. Po prostu to miejsce według mnie wydaje się naprawdę, naprawdę piękne i niesamowite. Wstaliśmy w sumie dosyć późno, bo zwiedzaliśmy nocą Podhale i trzeba było się stąd spieszyć. Stąd nie zrobiłem też dużej ilości zdjęć czy pomiarów temperatury, by, temperatury, a nawet tempo, pomiarów wysokości pokrywy śnieżnej. Jednym miejscem w sumie, gdzie zmierzyłem śnieg, była, były okolice wsi Wernar. Tam pomimo odwilży na wysokości osiemset dziewięćdziesiąt metrów nad poziomem morza zalegało aż osiemnaście centymetrów śniegu. Wszystko to za sprawą ukształtowania terenu, dzięki któremu, dzięki któremu występuje to zjawisko inwersji temperatur. W głębokich, zacienionych wąwozach u podnóży masywów panują temperatury niższe niż na otaczających, niż na otaczających wzniesieniach. Może teraz podam mniej więcej trasę, jaką jechaliśmy. Przekroczyliśmy oczywiście granicę w Łysej Polanie, następnie na Żdiar pojechaliśmy, potem pojechaliśmy, już mówię, w kierunku Tatrzańskiej Łomnicy, tam, od, tam odbiliśmy na, na Poprad. Z Popradu już kierowaliśmy się na południe przez Hranowice, właśnie Wernar, gdzie mierzyłem temperaturę, przepraszam, nie temperaturę, tylko pokrywę śnieżną, przez Stratenę, Dedinki. W Dedinkach było bardzo ładne jezioro, zrobiłem, zrobiłem tam liczne zdjęcia, przez Młynki i prze, potem przez największe serpentyny, praktycznie kilkadziesiąt przynajmniej serpentyn było na drodze z widokami na kaniony rzek. No i wracaliśmy już przez Nową Spiską Wieś i potem już, potem już dosyć podobnie jak, jak przyjechaliśmy, tylko przekraczaliśmy granicę nie w Łysej Polanie, tylko, tylko w Jurgowie. Bardzo polecam to miejsce do, do odwiedzenia, bo ogólnie Słowacja jest bardzo ładnym krajem, często niedocenianym, ale mówię, takie miejsca jak właśnie Wysokie Tatry, Murańska Płanina, Słowacki Raj, na, w którym dzisiaj byliśmy, to są miejsca, które naprawdę należy, należy odwiedzić. Co do temperatury, temperatura w większości, w większości regionów, bo oczywiście z-, były, były miejsca, gdzie temperatura była inna, ale w większości regionów wahała się w granicach dwóch do trzech stopni Celsjusza. W najwyższym miejscu, w, jaki, do jak, w jakim wyjechaliśmy, to było dziewięćset dziewięćdziesiąt metrów nad poziomem morza, a najniższe to było około czterysta dziesięć metrów nad pozioma, nad poziomem morza w Nowej Spiskiej Wsi. I o dziwo na tej wysokości, tylko czterystu dziesięciu metrów, jeszcze była stała pokrywa śnieżna w wysokości trzech centymetrów.
No, ja myślę, że tyle na ten temat. Jutro mamy zamiar odwiedzić, yy, co na pewno Tatry Bielskie, yy, całą, Pieni, całą część Pienińskiego Parku Narodowego, słowacką część, yy, Przełom Białki pod Krempachami, Przełęcz nad Łapszanką, a co wyjdzie jeszcze w praniu, no to zobaczymy. To pewnie będzie jakiś spontan. Dziękuję za wysłuchanie, trzymajcie się, hej.